Katolik ma obowiązek interesowania się życiem publicznym, ale z tego wcale nie wynika, że ten obowiązek musi spełniać się w postaci udziału w akcie wyborczym. Akt wyborczy bowiem w takiej postaci, jakiej on obecnie istnieje, jest związany z pewną konstrukcją ustrojową i ideologiczną, która wynika z zasad całkowicie przeciwnych chrześcijańskiej koncepcji ładu politycznego. Opiera się ona bowiem na skrajnym egalitaryzmie. Jak wiadomo, obowiązuje zasada jeden człowiek, jeden głos. W tym akcie wyborczym zatem w sposób równy mogą uczestniczyć wszyscy, oczywiście wszyscy, którzy ukończą odpowiedni wiek swojego życia, ale wszyscy bez względu na to, jakie jest ich miejsce w relacji do zasad ładu, do zasad cywilizacji chrześcijańskiej. Tutaj liczy się, liczy się właśnie ów pojedynczy głos, tak samo traktowany. A więc na tej samej płaszczyźnie mogą występować zarówno obrońcy porządku naturalnego, a zarazem opartego o odniesienia nadprzyrodzone, porządku takiego, którego pragnie Bóg dla człowieka, jak i wrogowie chrześcijaństwa, wrogowie religii, wrogowie osobiści Pana Boga po prostu. Ta zasada również daje te same prawa każdemu bez względu na jego poziom intelektualny, moralny, na jego zasługi dla dobra publicznego już jakoś wykazane. A więc znów uprzywilejowuje, można by wprost powiedzieć, głupotę w stosunku do rozumu brak zasług w stosunku do zasługi. Dlatego udział w wyborach egalitarnych no, jest właściwie dla chrześcijanina, dla katolika no, kwestią trudną. Jest to kwestia indywidualnej, indywidualnego osądu, roztropności, tego, czy wrzucenie tej kartki wyborczej istotnie może jakoś przyczynić się do zapanowania prawdziwego ładu, czy choćby jakoś o krok przybliżyć. To oczywiście zależy także od tego, czy występują kandydaci i komitety wyborcze, które choć w pewnej mierze pozwalają rokować nadzieję, że będą zajmować właściwe stanowisko. Więc to jest kwestia, której nie można rozstrzygnąć w sposób kategoryczny raz na zawsze. W pewnych sytuacjach takie, taki akt może być pożądany, w pewnych jest neutralny, a w pewnych może być wręcz przeciwwskazany. Więc na pewno w każdym razie nie można tego traktować w kategoriach obowiązku moralnego, no a zatem takiego, którego niespełnienie można by traktować jako, jako grzech po prostu. Na pewno wstrzymanie się od głosowania grzechem nie jest.